W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Andrzej Bonarski chciał pokazać swoje Co słychać w Zachęcie. Spotkał się z odmową. Rok później wystawa Świeżo malowane, przygotowana przez krytyka sztuki i szefa galerii promocyjnej, Jacka Werbanowskiego, również prezentująca nową ekspresję, doczekała się pokazu w Zachęcie, wówczas jeszcze galerii, bez przydomka Narodowa. Po ekspozycji Realizm radykalny, abstrakcja konkretna w Warszawskim Muzeum Narodowym z przełomu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, była to już druga bardzo renomowana placówka wystawiennicza w stolicy, która zdecydowała się na pokaz dzikiej sztuki. Jacek Werbanowski wybrał grupę artystów dość dobrze już znanych z innych wystaw nowej ekspresji od czasu wystawy w Sopocie, niestety część z nich odmówiła udziału. Oczywiście każdy z nich miał własną wymówkę, ale najczęściej powtarzał się argument, że to wystawa finansowana przez Ministerstwo Kultury, a to dla pamiętających czasy bojkotu po wprowadzeniu stanu wojennego artystów brzydko pachniało. Jednak nie pachniało im przykro, gdy zapraszał Andrzej Bonarski, organizujący wystawę w Państwowym Muzeum Techniki, pod patronatem komunistycznego premiera i wydającego katalog za pieniądze tego znienawidzonego ministerstwa. Trzeba przyznać, że większość zainteresowanych dowiedziała się o tych faktach po czasie, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, gdy ukazał się w druku katalog Co słychać ze stosownymi inskrypcjami dziękczynnymi. Trudno dziś dywagować na temat powonienia. Koniec lat osiemdziesiątych był pełen tego typu klimatów, odmów, bojkotów, które opierały się po prostu na chęci lub niechęci kilku pań, sterujących środowiskowymi koteriami i wpływającymi na decyzje artystów. Wkrótce, po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, zajmą miejsca w ministerstwie i instytucjach wystawienniczych i będą już decydowały jako urzędniczki. Ale powróćmy do wystawy Świeżo malowane, wartościowej i interesującej, ale jednak nie porywającej, jak choćby wspomniany pokaz Bonarskiego czy Ziarkiewicza i Zagrodzkiego. Dla mnie największą jej wartością było zaproszenie artystów, których dotąd kuratorzy nie zauważali, a wnosili oni bardzo dużo do pełnego obrazu nowej ekspresji. Dlatego udział kilkorga z nich był tak ważny i uzupełniający już dość dobrze ukształtowany obraz. Dodatkowo, Werbanowski, jako kierownik galerii promocyjnej przy rynku Starego Miasta, miał znakomity ogląd sytuacji.